Plants versus. Zombies i to jest oczywiście pierwszy odcineczek. Tak oto to będzie wyglądało. Plants versus. Zombies dwa, oczywiście. My house. Oczywiście zaczynamy od samego początku. A wiecie, jak początki się zaczynają? Słabiutko. Monetki trzeba oczywiście zbierać. Będzie oczywiście dużo części z tej gierki. Pum pum. Pum pum. Pum pum. Pum pum. Pum pum. Ale fajnie, jak coś takiego jest. No, ajajaj. Aj. Co tu się dzieje? Za dużo już ich mam. O, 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 o. Tu, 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 tu. Tu, tu. Oj, oj, oj. Dobra, na razie. Oczywiście początki są mega łatwe, później będą się... Ziemniaczek!
Blok, bloku, oczywiście pierwszy raz w tą grę gram i nigdy w nią nie grałem, więc wiem, o co chodzi w niej. No trochę wiem, bo oglądałem tam, wiecie, trochę tak. Można by to powiedzieć, oglądałem, tak można, no. Oj, oj. Oj, oj, oj. Jej, serek! Mam oczywiście serka. Explode. Dobra. Po prostu, gdy zombie na to nadepnie, to wtedy... O, ale... Coming. Oj, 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 oj. Co i tak dużo. Czemu oni mają... Metal jest mocniejszy. Aha, oni się tak fajnie wyłaniają. Coś troszkę tak. Aha. One są takie mocne, że rozwalą takiego oto gostka i kosztują tylko tak mało. Kurde, więcej potrzebne jest. Dawaj, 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 dawaj. Oj, oj. Dobra. No i super.
Co to? Sałata! Jej, mamy sałatkę. Ale jak oczywiście... Okej, coś tam przeczytałem, że coś chyba strzela, rzuca jakoś. Czemu tu są groby? Boję. Ale fajne. Ale sto kosztuje. Dobra, trzeba szykować armię. Ej, one są lepsze chyba dla mnie, nie wiem. Okej, dobra to... Oczywiście na samym końcu muszą być moje słoneczki, bo one dają nam dużo tych słoneczków. Kurde. Kurde, ile ich tu jest? Dobra, wiem co. Weźmy może tu tak. A tu tak. Dobra, i tak na zmianę. Tu tak. Teraz co? Teraz to tak. I tu będzie tak. Kurde. Bomba, domba, bomba, chlumba. Co to? Coś kojarzy tego gościa. Fajnie mówi. Posłuchajcie, czekajcie. Mega fajnie mówi, jak coś. No to skoro dobre, to zbieraj więcej. O! To jeszcze lepiej mówi, zobaczcie.
Nie liście, a to było słychać. Teleportation. O. E. Nie mówi, widzowie. Nieważne. Dobra, nie chce mi się czytać. Kurde, co to za pijaki? Ocie! Przetransformował się w jakiegoś, kurde, wyrzutni armat chińskich podróbek. No i super. Dawaj na pyl, bykaj ich. A o co chodzi z tymi koszer? Oczywiście nie wiem, o co z nimi chodzi, ale okej. Mhm. O, moneta, pyk, pyk. Kurde, tego tutaj. Czekaj jak. O ku... Ale O P. Kurde, one mają jakieś hebrajskie kaski. Dobra. Kurde. To tak. O, i to tak, bo to na zmianę muszę. O. Ale sraczka. Kurde, tyle tego. Fajne cacko. Broken. O kurde, co znów ten. To było coś takiego. E, a. Level.
Nie no. O co z tym? Coming. Yy. Dobra, tu wypróbuję. O, no ej, to nic nie działa. Aha, ale, ale... A, bo... Mega słaby. Kurde. Kurde. Ej, no. Co tu się odwa... Dobra, nie wiem, wezmę to. Aha. Aha. O nie. O nie. O nie. Ratuj mu życie. Nie wiem, bierz to, bierz to, nie wiem co to... Co to niby miało zrobić, dać. Nie no, ten egipcjański dzień jest za trudny. No i super. Nie wiem to, nie wiem co to jest. O, a to tak ta kosiarka działa. Jest git. Kurde. Robię wszystko po kolei. Co to jest za mapa? Map. Nie wiem, nie chciałam się czytać. Pum, pum, pum. Ocie, klocek!
Unklokek. Unklokek. Pum, pum. No i nie, super to. Ile ja mam tych... A, dobra, okej. Dobra. E. Co to są za pyjaki? No i... Mówię...
Kurde, co to za nunchakens? Nunchakens! Dobra, nie chce mi się czytać, po prostu zobaczę, co robi. Aha, ile on kosztuje? O! Tego. Nigdy. O kurde, ale fajne. Kurde, bierz to. Kurde, bierz to. Bierz to. Muszę sprawdzić. O kurde. Showtime. Za dużo. Za dużo ich. No co tu się odwala? No ile ich, ja już ich nie chcę, za dużo. A to, ta armia to jest pokonana po prostu. Pa, popatrzcie na to. O kurde. Egipcjański. Oczywiście to koniec odcinka. Oczywiście otwór... Ole mani mani juni juni mani somadzi.
Witamy w kolejnym odcineczku. Oczywiście nic nie będę grał. Grał będę oczywiście tylko z wami. Wie- więc nara.